Gmina Boronów leży we wschodniej części powiatu lublinieckiego, w województwie śląskim. Powierzchnia gminy wynosi 56 km2. W jej skład wchodzą miejscowość Boronów i sołectwa Dębowa Góra, Grojec, Hucisko i Zumpy oraz przysiółki Doły i Sitki. 2019 rok w gminie Boronów był czasem kontynuacji rozpoczętych wcześniej inwestycji, jak również realizacji wielu nowych zadań mających na celu poprawę życia lokalnej społeczności. Wydatki inwestycyjne w gminie Boronów w 2019 roku zamknęły się kwotą ponad 4,5 miliona złotych.
To jest przeszło 22% budżetu gminy Boronów. Głównymi wydatkami inwestycyjnymi były budowy dróg ulicy Pogodnej z dwoma łącznikami, ulicy Szkolnej, ulicy Lompy i ulicy Młyńskiej, jak również ulicy Cieszowskiej, która jest zaliczana do dróg dojazdowych do pól. Wcześniej wymienione drogi to są drogi wewnętrzne gminne, na które udało nam się otrzymać dofinansowanie z Funduszu Dróg Samorządowych. Łączne dofinansowanie za ubiegły rok dotyczące dróg zamknęło się kwotą 1,5 miliona złotych. Całość wydatków drogowych to kwota prawie 3,5 miliona złotych.
Przebudowy dróg lokalnych wpłynęły na poprawę stanu technicznego i bezpieczeństwa na drogach. Dodatkowo utwardzono drogę w miejscowości Dębowa Góra oraz drogę łączącą sołectwo Hucisko z przysiółkiem Sitki na odcinku 800 metrów.
Poprawiło się dużo. Droga była bardzo błotnista, dziury były bardzo. No i się poprawiło. Jest fajna droga utwardzona, jest lepszy komfort jazdy. To jest w sumie droga, która łączy Hucisko na przykład z Łazami. To jest taka droga przejazdowa. Tu się bardzo dużo ludzi przejeżdża, i rowerzyści, i autami, i w ogóle, nie? Ułatwiło to bardzo dojazd do pracy i do posesji.
Wiele udało się zrobić również w zakresie budowy sieci wodociągowej oraz kanalizacji sanitarnej na terenie gminy. Postawiono także na budowę oświetlenia solarnego na placach rekreacyjnych w miejscowości Hucisko oraz Grojec.
W tej chwili mamy 5 lamp solarnych. Pozyskaliśmy na to fundusze z konkursu marszałkowskiego. W tym momencie te lampy to jest jedyne rozsądne rozwiązanie tutaj, ponieważ nie ma tutaj prądu podciągniętego, także jest to takie najtańsze i w miarę ekologiczne rozwiązanie. Jeżeli to jest oświetlone, to można spokojnie przyjść poćwiczyć, zrobić sobie ognisko. Wtedy to bardzo ułatwia korzystanie i bezpieczeństwo poprawia.
Udało się także wykonać klimatyzację w sali widowiskowej Gminnego Ośrodka Kultury.
Ta klimatyzacja po prostu ułatwia nam tutaj przebywanie na tej sali, bo ta sala była zawsze duszna, tym bardziej, że okna mamy od strony południowej, więc sala się nagrzewała, mamy 4 duże okna. Klimatyzacja pozwoliła nam schłodzić tą salę, także wszystkie imprezy, które tutaj się odbywają, po prostu mają pewien komfort i wszyscy Uczestnicy mają komfort, mają po prostu czym oddychać. Nie trzeba otwierać okien, nie przeszkadza hałas w organizacji imprez. Scena jest również klimatyzowana. Z sali korzystają również mieszkańcy, prywatnie, którzy wynajmują salę. Korzystają również wszelkie stowarzyszenia, które działają na terenie gminy, organizują tutaj swoje imprezy stowarzyszeniowe i nie tylko. Również imprezy dla mieszkańców.
Wykonane zostało również nowe nagłośnienie w hali sportowej Zespołu Placówek Oświatowych. Dodatkowo szkoła jest sukcesywnie doposażana.
Różnorodne przede wszystkim pomoce dydaktyczne. Pozyskaliśmy 14 tysięcy z Fundacji PERN z Płocka na doposażenie właśnie hali sportowej. Także dużo sprzętu za tą kwotę zostało dokupionych. W ubiegłym roku obchodziliśmy 60-lecie powstania szkoły podstawowej i między innymi wszystkie uroczystości odbywały się tutaj na hali sportowej. Także między innymi tutaj z budżetu gminy zrobiliśmy modernizację nagłośnienia za kwotę ponad 20 tysięcy. Jeżeli chodzi o wzbogacenie naszej bazy, to na pewno zakup też szafek dla uczniów. Mamy już tutaj dla wszystkich uczniów, począwszy od klasy piątej aż do ósmej. Każdy uczeń ma swoją szafkę indywidualną. Szkoła się jeszcze wzbogaciła w minionym roku. Zestaw do segregacji odpadów, który też znajduje się w budynku szkoły podstawowej, bo chcemy właśnie dzieci uczyć poprzez naśladownictwo, poprzez praktykę, żeby dzieci uczyły się od najmłodszych lat segregacji odpadów. W ubiegłym roku wykonana została również renowacja ściany hali sportowej od strony lasku.
Dodatkowo wprowadzony został program budowy indywidualnych instalacji fotowoltaicznych. Fotowoltaika to zarówno ogromne oszczędności finansowe dla mieszkańców, jak i ochrona środowiska.
Ten program jest programem bardzo kosztownym. Na ten cel w roku 2019 wydaliśmy z budżetu gminy prawie pół miliona złotych. Program obejmuje 100 posesji i łączna wartość tej inwestycji wynosi 1 300 000 złotych. Środki na te działanie związane z odnawialnymi źródłami energii pozyskaliśmy z pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, którą oczywiście musimy zwrócić, ale jest to pożyczka umarzalna w wysokości około 35-40%. W ubiegłym roku zrealizowaliśmy część instalacji fotowoltaicznych. W tym roku ten program do końca września musimy zakończyć i rozliczyć.
Co więcej, w 2019 roku rozbudowano monitoring w parku gminnym.
Nasz centralny park gminny wpisany jest do naszych działań wieloletnich, gdzie przewidujemy Uzupełnienie i rozbudowę elementów wyposażenia parku. Natomiast szczegóły okażą się po konsultacji z projektantami, co najlepiej będzie tutaj można było jeszcze zabudować. Oprócz tego monitoringu, który został wykonany, no, dbamy też bardzo mocno o drzewa, które tutaj rosną, a w szczególności o stare dęby czy starsze dęby, które zostały objęte pielęgnacją. Widzimy sporo trawników w tym rejonie, które są regularnie obkaszane przez służby gminne, tak żeby w tym parku było miło i przyjemnie.
I jest, bo w gminie Boronów duży nacisk kładzie się na bieżące utrzymanie i stałą pielęgnację zieleni.
W tamtym roku zakupiliśmy traktorek, który kosztował około 30 tysięcy. Jest on przeznaczony do koszenia trawy, zazwyczaj tutaj u nas na parku gminnym oraz na takich płaskich terenach. Natomiast obsadzenia kwiatów kosztują około 2-2,5 tysięcy. Są one zazwyczaj na głównej drodze tutaj w Boronowie koło szkoły, GOK-u. Są to zazwyczaj kwiaty aksamitki. Wygląda to ładniej, przyjemniej i estetyczniej.
Przyjazna przestrzeń to także zasługa mieszkańców gminy, którzy często wspomagają wykonywanie konkretnych zadań, między innymi poprzez własną pracę społeczną. I tak na placu rekreacyjnym w Hucisku powstał parkiet taneczny z kostki brukowej.
Zawsze życzaliśmy drzewiany taki składany do zabawy, nie? I to trzeba było koszta płacić. Tam wynajmowaliśmy, to dość drogo wychodziło, 300-500 zł. Kabina <laughs> trzeba było składać, to nie? Odwozić, przywozić, a tak mamy już stało, nie? Na lata, nie? Zrobiony taki parkiet.
Wszystko zależy od chęci, a w przypadku gminy Boronów i jej mieszkańców chęci rzeczywiście nie brakuje. Wytężona praca i zaangażowanie wielu osób zaowocowało znaczącymi sukcesami, przedsięwzięciami i licznymi inwestycjami.